Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakiejś konkretnej kryptowaluty, to dajcie proszę znać w komentarzach pod tym dzisiejszym materiałem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli platformy Geco One, platformy typu Margin Trading, umożliwiającej handel na rynku kryptowalut z dźwignią finansową na maksymalnym poziomie aż stu do jednego. My natomiast bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do konkretów, czyli do analizy i standardowo jak co tydzień rozpoczynamy to dzisiejsze spotkanie od przyjrzenia się notowaniom bitcoina, którego kurs wzrastał poniekąd w ostatnim czasie i nawet doszło do tego, że w minioną środę wykazywałem pewien optymizm, wskazywałem na pewien potencjał do dalszych wzrostów w perspektywie krótkoterminowej, natomiast widzimy, że ten optymizm mój nie został jednak, e, się nie sprawdził po prostu, więc tu takich wzrostów nie mieliśmy. Cena bitcoina nie dotarła w okolice czterdziestu jeden do czterdziestu dwóch tysięcy dolarów, czyli do technicznego oporu, m, będącego górnym ograniczeniem trwającej od dziewiętnastego maja bieżącego roku konsolidacji. Te wzrosty zatrzymały się zdecydowanie, zdecydowanie wcześniej i tak naprawdę już od niemal trzech dni ponownie obserwujemy spadki notowania bitcoina. Gdzie te wzrosty ostatnio się zatrzymały? Warto spojrzeć sobie z punktu widzenia interwału czterogodzinowego, bo zauważymy, że tam mamy też lokalny poziom oporu, mniej więcej w wysokości trzydziestu sześciu tysięcy pięciuset dolarów. To jest poziom, który zbiega się dość precyzyjnie ze złotą proporcją, a więc z mierzeniem sześćdziesiąt jeden i osiem procent korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu spadkowego. On był oczywiście w przyszłości testowany jako takie lokalne wsparcie, lokalny opór, znowu wsparcie, znowu opór i tu po raz kolejny został przetestowany jako, jako opór. No i teraz, jeżeli tylko ta tendencja, którą obserwujemy sobie od tak naprawdę minionej środy, będzie tutaj kontynuowana, to nie można wykluczyć, że cena bitcoina osunie się nawet ponownie w okolice trzydziestu tysięcy dolarów. To jest górne ograniczenie tej szerszej konsolidacji, którą tutaj obserwujemy już od dziewiętnastego maja. Natomiast warto zwrócić uwagę, że bariera w wysokości trzydziestu tysięcy dolarów, o ile jest, y, faktycznie jednym z najważniejszych poziomów wsparcia, szczególnie na przestrzeni ostatnich tygodni, o tyle nie jest to pierwszy poziom wsparcia, na który warto tutaj zwracać uwagę. Możemy spojrzeć sobie na bitcoina z punktu widzenia interwału jednogodzinowego i tam zauważymy, że taki pierwszy lokalny poziom e, wsparcia jesteśmy w stanie wyznaczyć gdzieś w okolicy trzydziestu dwóch tysięcy czterystu dolarów. On był testowany raz jako wsparcie, drugi raz jako wsparcie, później dwukrotnie jako opór i jeszcze raz jako wsparcie. Więc jeżeli tylko spadki będą kontynuowane, to Bitcoin powinien w najbliższym czasie dotrzeć właśnie w okolice trzydziestu dwóch tysięcy czterystu dolarów. Tu doszło oczywiście już do powstania prospadkowej formacji głowy z ramionami. Lewe ramię, głowa, prawe ramię, linia szyi w wysokości trzydziestu trzech tysięcy dziewięciuset dolarów została już wybita, w związku z czym oczywiście w perspektywie krótkoterminowej oczekiwałbym spadku do poziomu trzydziestu dwóch tysięcy czterystu. To jest niski interwał, to jest interwał jednogodzinowy, natomiast jeżeli to wsparcie zostanie pokonane, to należałoby przygotowywać się nawet na możliwość spadku w kierunku poziomu trzydziestu tysięcy dolarów. Tu też warto oczywiście po raz kolejny wspomnieć, bo być może są z nami osoby, które nie oglądały wcześniejszych materiałów, wcześniejszych analiz. Należy wspomnieć o tym, że Bitcoin od dziewiętnastego maja utrzymuje się w trendzie horyzontalnym. Mamy klasyczną konsolidację. Były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty, spadki, wzrosty i tak dalej, i tak dalej. I z czysto technicznego punktu widzenia tego typu formacje są formacjami korekcyjnymi, co oznacza, że statystycznie rynek częściej wybija z nich w kierunku zgodnym z wcześniejszym impulsem. W tym przypadku, jakby na to nie spojrzeć, za każdym razem wychodzi, że wcześniejszy impuls był spadkowy, w związku z czym ta presja na ewentualne wybicie dołem, wybicie poniżej trzydziestu tysięcy dolarów w dalszym ciągu jest całkiem spora. Oczywiście to też nie jest z drugiej strony tak, że zawsze rynek wybija w kierunku zgodnym z wcześniejszym impulsem, natomiast statystycznie częściej, w związku z czym prawdopodobieństwo na wybicie dołem i spadek poniżej trzydziestu tysięcy dolarów jest statystycznie wyższe niż szanse na to, że rynek wybije z obecnej konsolidacji górą, czyli przekroczy ponad czterdzieści dwa tysiące dolarów i będzie kontynuował wzrosty. W związku z czym póki co tego optymizmu nie widać ani w perspektywie krótkoterminowej, gdzie na interwałach jednogodzinowym czy czterogodzinowym też jesteśmy w stanie wykazać pewne oznaki wskazujące za spadkami, i w perspektywie średnio czy też długoterminowej, gdzie od dłuższego czasu nic się tak naprawdę nie zmienia, bo nawet w środę, jak mówiłem o pewnym optymizmie, to zaznaczałem wyraźnie, że mówimy tutaj o perspektywie krótkoterminowej, bo ogólnie rzecz biorąc na rynku zbyt wiele nam się tutaj wcale nie e, zmieniło. Rynek z konsolidacji górą nie wybił, a dopiero takie wybicie mogłoby faktycznie zmienić nastawienie rynku z prospadkowego aktualnie na prowzrostowe. Być może jeszcze się do doczekamy, w mojej ocenie tak, natomiast krótkoterminowo oczekiwałbym jeszcze tutaj ruchu spadkowego. Idźmy dalej do notowań Ethereum. Jeżeli chodzi o E T H, to warto spojrzeć na ten rynek z punktu widzenia interwału czterogodzinowego. Ja w minioną środę i bodajże w miniony poniedziałek również wskazywałem na potencjał E T H do wzrostu. Właściwie nie wiem, czy to było w w poniedziałek, ale w, w środę na pewno, kiedy rynek przebił się tak naprawdę przez lokalny opór w okolicy dwóch tysięcy pięćdziesięciu dolarów. Wiadomo, że to jest jakaś strefa, czy ktoś sobie to wyznaczy na poziomie dwóch tysięcy trzydziestu dolarów, czy dwóch tysięcy sześćdziesięciu dolarów. Tutaj e, różnie to będzie wyglądało. Nie przywiązywałbym się raczej, że to będzie poziom wyznaczony co do centa, co do dolara, bo jednak bądź co bądź rynki finansowe wcale z aptekarską precyzją nam się nie poruszają. Przez to też nie powinniśmy traktować tych poziomów tak zero-jedynkowo. To jest zawsze jakaś strefa, zawsze jakiś bufor. Ja mam dwa tysiące pięćdziesiąt dolarów, strefa, która była testowana najpierw jako wsparcie, później była testowana jako opór. No i została oczywiście wybita. Późniejsze wzrosty widzimy, że dotarły aż w okolice kolejnego oporu, o którym mówiliśmy sobie w minioną środę, czyli dwa tysiące, ja wówczas zaznaczyłem dwa tysiące trzysta, dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dolarów. Tutaj mamy strefa, która jako wsparcie była testowana już pod koniec maja po raz pierwszy, później oczywiście jeszcze kilka testów jako wsparcie i jako opór. Teraz po raz kolejny została przetestowana, natomiast w jej okolicy pojawiła nam się tutaj niemała reakcja podażowa i na przestrzeni ostatnich godzin ponownie obserwowaliśmy spadki notowań E T H, spadki wskutek których doszło do retestu ostatnio pokonanego poziomu oporu, czyli teraz już jest to wsparcie w wysokości dwóch tysięcy pięćdziesięciu dolarów. Jest to strefa, którą obecnie testujemy. Jest to strefa, która znajduje się dość blisko mierzenia trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu wzrostowego i teoretycznie odrzucenie tego wsparcia mogłoby otwierać drogę do ponownych wzrostów notowań Ethereum, dla których realnymi zasięgami byłyby czy to okolice znowu dwa tysiące trzysta dolarów, czy to dwa tysiące sześćset, sześćset dwadzieścia dolarów, czy może wyżej nawet dwa tysiące dziewięćset dolarów. Warto przy tym jednak zwrócić uwagę, że przynajmniej na ten moment, póki co, żadna reakcja popytowa sygnalizująca potencjalne choćby odrzucenie tego wsparcia, które obecnie testujemy, się nie pojawiła. Więc nie ma na ten moment, oprócz tego, że mamy bardzo fajne miejsce, bardzo fajną lokalizację, to brakuje tutaj sygnału wskazującego za ewentualnymi wzrostami. I jeżeli taka reakcja się nie pojawi, a kurs E T H osunie się poniżej obecnie testowanego wsparcia, wówczas przygotowywałbym się na możliwość dalszej deprecjacji z realnym zasięgiem w okolicy ostatnich dołków, czyli bariera tysiąc siedemset pięćdziesiąt byłaby tutaj jak najbardziej realnym wsparciem, do którego notowania E T H mogłyby zmierzać, jeżeli faktycznie reakcja popytowa nam się tu w najbliższym czasie nie pojawi. Idźmy dalej do notowań Cardano, czyli nasza popularna A D A. Spójrzmy sobie na ten wykres z punktu widzenia interwału dziennego, gdzie zauważymy, że wskutek już niedawnych spadków doszło najpierw do wybicia oczywiście dołem z kanału, z kanału wzrostowego wcześniejszego, ale doszło tutaj też do pokonania horyzontalnego poziomu wsparcia w wysokości dolara i trzydziestu dziewięciu centów. Oczywiście jest to strefa, która na przestrzeni ostatnich tygodni, właściwie moglibyśmy powiedzieć śmiało już miesięcy, była testowana raz lepiej, raz gorzej, ale mimo wszystko w dalszym ciągu warto jeszcze ją na wykresie mieć. Tu była testowana jako opór, później mieliśmy fałszywe wybicie, po czym znowu była testowana jako opór, tu jako wsparcie, małe fałszywe wybicie i znowu była testowana jako wsparcie. Teraz rynek testuje ją od drugiej strony, czyli jako opór i warto zwrócić uwagę, że mamy tutaj konfluencję oporów, bo z jednej strony ma, mamy właśnie horyzontalny poziom jeden trzydzieści dziewięć, z drugiej strony mamy linię tendencji wcześniejszej, tendencji wzrostowej, będącą też dolnym ograniczeniem tego wcześniejszego kanału wzrostowego, z którego wybiliśmy dołem. E, widać tu pierwsze reakcje podażowe. Wczoraj się takowa pojawiła, kiedy spadki no, zbliżały się do czterech procent. Dzisiaj o poranku też mamy już spadki przekraczające dwa procent, więc jeżeli tylko ten opór zostanie trwale odrzucony, to tak naprawdę notowania Cardano mogłyby wrócić do spadków, dla których realnymi zasięgami byłyby nawet okolice dolara i trzech centów. To są okolice oczywiście ostatnich dołków, ale jest to też poziom, który oczywiście był już testowany w pierwszej połowie marca i od tego czasu tych testów doczekał się tak naprawdę, e, kilku. Za takim scenariuszem, za scenariuszem prospadkowym przemawia też, e, dynamika ostatniego ruchu wzrostowego, która była zdecydowanie, zdecydowanie mniejsza niż dynamika tego ruchu spadkowego, co z czysto technicznego punktu widzenia świadczyć może o tym, że taki ruch, ruch spokojniejszy jest ruchem korekcyjnym, po zakończeniu którego rynek może wrócić do trendu bazowego. W tym przypadku tendencja bazowa jest tendencją spadkową, w związku z czym też nie można właściwie wykluczyć, że spadki na tym rynku tutaj nam powrócą. Idźmy dalej do kolejnego projektu i spójrzmy sobie na notowania X R P. Jeżeli chodzi o X R P, to z punktu widzenia interwału dziennego zauważymy, że to jest rynek, który osunął się już, zresztą bardzo podobnie jak notowania Cardano, osunął się w ostatnim czasie poniżej horyzontalnego poziomu wsparcia. W tym przypadku jest to strefa wysokości mniej więcej siedemdziesięciu dwóch centów. Jest to poziom, który aktualnie testujemy od drugiej strony, czyli jako opór. Jest to strefa, gdzie już wczoraj pojawiły się spadki z zasięgiem niespełna siedmiu procent. O poranku obserwujemy również spadki, których zasięg, podobnie jak w przypadku Cardano, przekracza już dwa procent. I tak naprawdę, jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, jeżeli spadki będą tutaj kontynuowane, to notowanie X R P mogłyby zmierzać w kierunku poprzednich dołków, czyli okolice pięćdziesięciu trzech centów. Ewentualnie wybicie poniżej otwierałoby drogę do dalszych spadków aż w okolice trzydziestu sześciu centów, bo tam mamy kolejny istotny poziom, na który warto zwracać uwagę. Ale spójrzmy sobie na notowanie X R P również z punktu widzenia interwału czterogodzinowego.
No bo tam zauważymy, że na przestrzeni ostatnich dni można było wyrysować sobie, wyznaczyć linię tendencji wzrostowej. Oczywiście to jest linia tendencyjna wskazująca na zakres ostatniej korekty wzrostowej i widać, że ta linia została już o poranku wybita. Rynek utrzymuje się obecnie poniżej, w związku z czym ta presja podażowa faktycznie nie jest tutaj najmniejsza. Dodatkowo widzimy bardzo ładnie linię tendencji. Nie wiem, czy z punktu widzenia interwału dziennego było ją tak dobrze widać. E, testowana tak naprawdę już od drugiej połowy maja. Tych testów było tutaj całkiem sporo i tu też zbiega się ona z horyzontalnym poziomem właśnie w wysokości siedemdziesięciu dwóch centów, więc póki co również zakładałbym tutaj raczej kontynuację ruchu spadkowego i to z punktu widzenia interwału czterogodzinowego, i to z punktu widzenia interwału dziennego. E, idźmy dalej do notowań B N B, czyli notowania Binance Coina. Spójrzmy sobie na ten wykres z punktu widzenia interwału czterogodzinowego i na H cztery zauważymy, że podobnie jak na Cardano, podobnie jak na X R P, tak i tutaj jesteśmy w stanie wyznaczyć dość ciekawą, dość istotną linię tendencji. W tym przypadku linia tendencji spadkowej, ona pokonana akurat nie została tutaj wcale, natomiast została w ostatnim czasie przetestowana od drugiej strony, czyli przetestowana jako, mm, jako opór. Warto zwrócić uwagę, jak już sobie omawiamy notowania Cardano, że to jest rynek, który można poniekąd powiedzieć, że utrzymuje się od dłuższego czasu w dość szerokim trendzie horyzontalnym pomiędzy dwieście trzydzieści a czterysta trzydzieści dolarów. Były spadki, były wzrosty, były spadki, miały być wzrosty, no ale okazało się, że tych wzrostów nie ma. No i teraz nie można wykluczyć, że to była forma korekty, tak jak tutaj. Był ruch spadkowy, była konsolidacja jako korekta. Tu było wsparcie, tu był opór, górne ograniczenie. Tu było wsparcie, tu mamy opór, czyli znowu ten poziom, który tu stanowił dolne ograniczenie formacji, tu stanowi górne ograniczenie tej kolejnej korekty. Impuls, korekta, impuls, korekta. Widzimy, że wzrosty ostatnie zatrzymały się w okolicy trzystu, mniej więcej trzystu piętnastu dolarów. Też dość istotną barierę stanowi tutaj linia tendencji spadkowej i pojawiła się już pierwsza reakcja podażowa. W związku z czym, jeżeli tylko spadki będą kontynuowane, to notowania Binance Coina mogłyby zmierzać nawet w kierunku dwustu trzydziestu dolarów. To jest bardzo, bardzo istotny poziom wsparcia. Oczywiście nie pierwszy, na który warto zwracać uwagę, bo jak sobie przybliżymy całą tą sytuację, to zauważymy, że pierwszy poziom, e, wsparcia moglibyśmy wyznaczać już gdzieś w okolicy dwustu sześćdziesięciu dziewięciu, dwustu siedemdziesięciu dolarów, mniej więcej, tak jak teraz mój kursor, oczywiście na podstawie tych ostatnich minimów. Natomiast jeżeli tylko przebijemy się poniżej tego wsparcia, to celowałbym właśnie nawet w okolicy dwustu trzydziestu dolarów, jeżeli chodzi o, e, B N B. E, idźmy dalej do notowań L T C, czyli notowania Litecoina. Włączmy sobie ten wykres z perspektywy interwału dziennego i na interwale dziennym zauważymy, że notowania Litecoina osunęły się niedawno poniżej technicznego wsparcia, mam taką strefę między sto czterdzieści trzy a sto czterdzieści pięć dolarów.
Wskutek, e, tych ostatnich wzrostów, które na przestrzeni ostatnich kilku dni obserwowaliśmy, doszło oczywiście do retestu tej strefy, więc bariera, która do tej pory była testowana jako wsparcie, teraz przetestowana została od drugiej strony, czyli jako opór. Warto zwrócić uwagę, że jest to poziom, który zbiega się bardzo ładnie z mierzeniem pięćdziesięciu procent korekty Fibonacciego z ostatniego impulsu, e, spadkowego. No i już wczoraj pojawiła się reakcja podażowa. Mieliśmy spadki przekraczające pięć procent. O poranku spadki dzisiaj przekraczają już kolejne trzy procent tak naprawdę. No jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, to scelowałbym, że notowania Litecoina mogą osunąć się w najbliższym czasie ponownie w okolice stu dwudziestu dolarów. Ewentualnie gdyby ta strefa została wybita, gdyby kurs osunął się jeszcze niżej, to kolejne wsparcie mamy dopiero w wysokości dziewięćdziesięciu pięciu dolarów, więc to są dwa realne zasięgi, do których, e, kurs Litecoina mógłby w najbliższym czasie dotrzeć. Więc tu także zbyt wielu powodów do, do optymizmu nie widać, raczej lecimy, e, raczej lecimy w dół. Spójrzmy sobie dalej na notowania Doge'a, który też dość regularnie pojawiał się w Waszych, e, propozycjach. I teraz jak spojrzymy sobie na ten wykres z punktu widzenia interwału czterogodzinowego, to zauważymy, że notowania Doge'a, no mieliśmy jakiś ruch spadkowy, jakąś korektę, kolejny ruch spadkowy, tu była jakaś konsolidacja jako korekta, kolejny ruch spadkowy i znowu mamy korektę. Poziom, który tu był testowany oczywiście jako opór, ale później tu wielokrotnie jako wsparcie. Teraz testowany jest jako opór, jest to bariera nieco powyżej dwudziestu ośmiu centów, dwadzieścia osiem i pół centa, czyli na wykresie zero dwadzieścia osiem pięćdziesiąt. I widzimy, że już pierwsze reakcje podażowe właściwie w okolicy tej strefy nam się pojawiały, biorąc pod uwagę do tego dynamikę, tutaj szybszy ruch spadkowy, o wiele spokojniejszy ruch wzrostowy, to to też bardziej przypomina formę korekty, że to był ruch techniczny, trendowy, to jest ruch korekcyjny. Po zakończeniu takiej korekty oczywiście notowania Doge'a mogłyby powracać sobie do spadków, tu realnymi zasięgami będą oczywiście e, okolice ostatnich minimów, czyli bariera siedemnaście i pół centa, zero sto siedemdziesiąt pięć na wykresie. Nie jest oczywiście to pierwsza strefa wsparcia, jest to jedna z ważniejszych stref wsparcia, natomiast pierwsze wsparcie myślę, że moglibyśmy wyznaczyć w okolicy aktualnego kursu, czyli gdzieś w rejonie dwudziestu trzech, dwudziestu trzech i pół centa. Dopiero jeżeli faktycznie rynek osunie się poniżej tej strefy, wtedy stawiałbym na kontynuację spadków, natomiast póki co żadnych większych reakcji popytowych wskazujących za odbiciem, za odrzuceniem tego wsparcia wzrostami też na tym rynku nie dostrzegam, więc raczej stawiałbym tu jeszcze na możliwość ponownego ruchu spadkowego w okolice ostatnich minimów. No i spójrzmy sobie na kolejny projekt, który także zaproponowaliście, czyli na notowania Kosmos, czyli ATOM. I spójrzmy sobie także na interwał czterogodzinowy i na interwale czterogodzinowym zauważymy, że notowania tej kryptowaluty utrzymują się od pewnego czasu w trendzie horyzontalnym. Dolne ograniczenie stanowi nam wsparcie gdzieś w okolicy gdzieś w okolicy osiem sześćdziesiąt pięć. Górne ograniczenie stanowi opór gdzieś w okolicy siedemnastu dolarów. Widać to zresztą bardzo, bardzo ładnie z punktu widzenia interwału dziennego, szczególnie ta strefa wysokości siedemnastu dolarów. Ona wielokrotnie była najpierw testowana jako wsparcie, po wybiciu została przetestowana oczywiście jako opór. Natomiast podobnie jak na Bitcoinie, cała ta sytuacja dość mocno przypomina formę tylko takiego rynkowego odreagowania, czyli mieliśmy potężny impuls spadkowy i później oczywiście spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki. Teraz niby znowu mamy wzrosty, ale cały ten układ tak naprawdę dopóki notowania Atom nie wybiją powyżej siedemnastu dolarów, to tak naprawdę będzie można uznawać za krótkoterminowy potencjał do wzrostu, za korektę, więc dopiero wyjście powyżej siedemnastu dolarów z technicznego punktu widzenia mogłoby zmieniać nastawienie rynku, mogłoby otwierać drogę oczywiście do dalszych wzrostów. Jeżeli chodzi o perspektywę krótkoterminową, to z punktu widzenia interwału czterogodzinowego zauważymy, że wskutek tych ostatnich niewielkich wzrostów doszło tu do pokonania lokalnego poziomu oporu. Teraz jest to oczywiście już strefa wsparcia gdzieś w okolicy dziesięciu dolarów i sześćdziesięciu centów. Wiadomo, czy to będzie dziesięć dolarów sześćdziesiąt centów, czy pięćdziesiąt centów, czy siedemdziesiąt centów. To już jest drugorzędna e, kwestia, bo co do centa tego poziomu sobie nie doprecyzujemy idealnie. Natomiast warto zwrócić uwagę, że jest to poziom, który znajduje się dość blisko mierzenia pięćdziesięciu procent korekty Fibonacciego z tego ostatniego małego ruchu wzrostowego. No i teraz obserwujemy retest tej strefy, tak więc jeżeli tylko w najbliższym czasie pojawiłaby nam się tutaj jakaś większa reakcja popytowa wskazująca na potencjalne odrzucenie tej strefy, czytaj, czy to będzie prowzrostowa świeca pin bar z dużym dolnym knotem, czy to będzie świeca doji w wariancie ważki doji, czyli też świeca bez korpusu, ale z potężnie dużym dolnym knotem, czy to będzie formacja objęcia hossy, formacja dwuświecowa w tym przypadku akurat, jakakolwiek większa reakcja popytowa, która mogłaby sygnalizować odrzucenie tej strefy, to oczywiście notowania e, kryptowaluty Kosmos mogłyby powrócić do wzrostów. Tu realnymi zasięgami mogłyby okazać się nawet okolice siedemnastu dolarów, przy czym nie jest to oczywiście e, pierwszy, najbliżej położony poziom, bo zdecydowanie bliżej mamy też e, techniczny opór gdzieś w okolicy czternastu dolarów i trzydziestu czterdziestu centów, plus minus. On był testowany tu jako opór, tu jako opór, tu jako wsparcie, jeszcze raz jako wsparcie, znowu jako opór, więc takie czternaście, niespełna czternaście i pół dolara to by był opór numer jeden, siedemnaście dolarów opór numer dwa. Natomiast tak jak mówię, żeby te wzrosty mogły być w perspektywie krótkoterminowej faktycznie tutaj kontynuowane, to konieczne jest to, aby w okolicy obecnie testowanego wsparcia już pojawiła nam się jakaś większa reakcja popytowa. Ja póki co, jak sobie przybliżymy ten wykres, to takowej reakcji popytowej nie dostrzegam, więc strefa jest naprawdę fajna, naprawdę ciekawa. Zresztą dynamika tych ostatnich spadków też nie jest duża, więc to też napawa nieco optymizmem na najbliższą przyszłość, tą krótkoterminową. Natomiast konieczne jest pojawienie się tu reakcji popytowej. Jeżeli to się nie wydarzy i jeżeli presja podażowa okaże się zbyt silna i notowania e, Kosmos osuną się poniżej aktualnie testowanego wsparcia, wówczas należałoby jednak przygotowywać się na możliwość spadku nawet w okolice osiem sześćdziesiąt pięć. Warto przy tym pamiętać o tym, że my jako traderzy nie powinniśmy wcale przewidywać przyszłości, tylko reagować na to, co dzieje się na rynku. Więc póki tutaj nie ma reakcji popytowej, to nie powinniśmy zero-jedynkowo stawiać wszystkiego na jedną szalę, że tu pojawią się wielkie wzrosty. Dopiero jak taka reakcja popytowa nam się pojawi, wtedy to prawdopodobieństwo powstania wzrostów bardzo mocno wzrośnie. Więc póki co mamy bardzo fajny, bardzo ciekawy, bardzo interesujący poziom. Natomiast ogólnie rzecz biorąc można powiedzieć, że sytuacja jest dość neutralna, bo wszystko zależy od tego, czy pojawi się tu reakcja popytowa, czy podaż będzie na tyle silna, żeby to wsparcie pokonać, osunąć się poniżej. Jeden z tych dwóch scenariuszy określi nam prawdopodobnie to, czy w najbliższym czasie będziemy wzrastać w kierunku siedemnastu dolarów, czy spadać w kierunku ośmiu dolarów i sześćdziesięciu pięciu centów. I to był ostatni projekt, który miałem przygotowany na wa-, dla Was na dzisiaj, więc jeżeli analizy Wam się podobały, to koniecznie zostawcie łapkę w górę dla zwiększenia zasięgu tego materiału. No i nie zapomnijcie, żeby w komentarzach dać nam znać, jakie projekty, jakie kryptowaluty mamy przeanalizować w przyszłym tygodniu. Ja przypominam, że słyszymy się w każdy poniedziałek, środę oraz piątek punktualnie o godzinie dziesiątej. Także ży-, życzę Wam spokojnego, słonecznego weekendu i do usłyszenia już w poniedziałek o dziesiątej. Trzymajcie się, hej!